Serwus, tutaj Engixo. I w dzisiejszym odcinku dowiemy się, czy yy, Luiza y, a Luiza, pan Krętaczewski, kurde, minister widział pan moją żonę i syna. Czemu nasze mieszkanie stoi puste? Co się stało? Niech pan mi to wyjaśni. No i z krzesło, z telewizor i pewnie jest wszystko. Tak to jest. Proszę się uspokoić, panie Krętaczewski. Wszystko panu opowiem. Luiza odeszła. Jak to odeszła? Dokąd? Mam zamiar zabrać waszego syna z domu dziecka. Straciliście prawo do opieki. Czy ona tu powróci? Co mówiła? Obawiam się, że nie. Nie chcę, żeby pan jej y, szukał. Nie mam y, pojęcia, co zamierza dalej. Złym typem dosyć. Pana o śmierć Zuzi. No, oszukuję teraz. No, nieładnie, co było. Do diabła! Ja tylko chciałem chronić swoją rodzinę. Co mam teraz zrobić? Czy jest sens robić cokolwiek? Moja rodzina, całe moje życie, wszystko zniknęło. Okej, dobra. Teraz jest telefon. Ale to nie jest od ministerstwa, bo nie ma tutaj zlecenia, zawsze był mój telefon. No chętnie. Towarzyszu Medyna, mam dla was ważne zdanie. A, zadanie. Zajęcia sobie na wyjazd chłopca Szumera według moich informacji trzymają w domu. Jak y, tylko je zdobędziecie, zadzwońcie do mnie. Jakieś pytania? Czy mogę? Nie mam na to czasu, towarzyszu. Porozmawiajmy, kiedy dacie mi ten dokument. Ale coś tam. <clears throat> Nie, nie mamy nic. No to... No i szybko też tam nie, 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 nie pójdziemy. A jakie tam kolejne wiadomości? No. A, ja nie czytałem jeszcze. Dobra. Yy, szczęśliwe dzieciństwo. Ministerstwo Wychowania pracuje nad regulacjami umożliwiającymi odbieranie dzieci nieodpowiedzialnym rodzicom.
Hmm, aby zapewnić im właściwe wychowanie w duchu patriotyzmu. Dzieci będą wysyłane do obozów edukacyjnych. W tej chwili istnieje pięć możliwości. Obóz wojskowy, naukowy, medyczny, robotniczy i artystyczny. Już od najmłodszych lat naszym dzieciom zaszczepiane będą tradycyjne wartości, aby nauczyły się pracować dla dobra ogółu i stały się zdrowymi obywatelami. Jak zawsze po prostu te biedne dzieci mają być zdrowe. Głos prawdy. Ludzie od wieków zastanawiają się, jak powinno się wychować dzieci. Jednak historia uczy, że nasze pociechy powinny dorastać w otoczeniu pełnym ciepła i miłości, a także uczyć się ciężkiej pracy i odpowiedzialności. Po prostu muszą rozwijać się w prawdziwym świecie, a nie w laboratorium. No, towarzysze, nie pozwólmy, aby nasze dzieci zabierano z naszych rodzin i wysłano do wytwórni patriotów. No tak, wiecie, każdy jest idealny, każdy jest patriotą, nikt nie może zdradzać ojczyzny. No tak. Straciłem ostatnio aż y, tysiąc... Y, y, o nie, mam karmę dla kota. Muszę wziąć. Aż tysiąc y, punktów autorytetu. Y, albo autoryzmu? Nie wiem. Y, na dowiedzenie się, czym jest w środku. Y, dobra, myszy. Ja będę szukał tych myszy może w moim mieszkaniu. Bo kot mi raczej nie da. Konserwa. No to zabierzmy tą konserwę. No, kanapka. Może kiedyś zgłodniejemy. Nie wiem. Yy. Ej, no kocie, nie drap. Dlaczego on się boi otwierać szufladę w własnym mieszkaniu? Nie wiem, może tutaj pod legowiskiem? Albo w szafie? Nie wiem. O, siedem ma... A po co? O cholera. Dobra. Nie, nie wnikam. Każdy kot nie może ich przeszukiwać w domu. No. Dobra. Mm, tutaj mieszka ten. Śpi, no to my, my mu przerwiemy sen. <clears throat> Co? Ale nie, nie, bo tam był dokument. Jakiś... Nie wiem, tam chyba był jakiś dokument. Oj, proszę. O, jesteśmy.
A my zobaczymy, co, co on tam eksperymentuje. Będziemy widzieć. Bo teraz idzie. Nie, teraz nie oglądam telewizję. O, to idzie czytać. A, mamy. To idzie grać. No, to idzie prać, grać, prać. No, tutaj postawimy sobie, że może tam, która jest już godzina. Myję okulary już. Za późno. Mm. Nie wiem, ja tutaj nie widziałam żadnego pozwolenia. Jeśli ich przeszukiwałam. Kiedyś myślę, że to się na pewno stało. To nic nie wygląda jak pozwolenie. Jest! Pozwolenie na wyjazd. Okej, no to dzwonimy. Czekajcie. Tylko pierwsze musimy dać mu smakołyki. Konserwę właściwie. Nasz koteł mięsożerny. Też numer yy, z pozwoleniem. Tu szukałem potrzebowałem pozwolenia na wyjazd Klausa Schimmera. Jak je, jak je wam dostarczyć? Przyjdę osobiście, żeby wysłać ten dokument do archiwum. Yy, a co to? The questions? O, dobra. Jest. No. Ej no, Bruno. Jak to mówię, jest taki... O, ten mikstur robi. Ej no. Dobra. Będzie mógł opuścić miasto powstanie w Helmer. O. Już to cięć eutanazji. To już chem. Czy może przez snu z pewnością istnieje jakieś wisie. Przepraszam. Poczekajcie, bo telefony jak zawsze. No nie. Nie ma. Dobra. Yy, Chytryli się. Wydaje się wam, że tak łatwo idzie kolej swojego losu. Co innego możemy ofiarować naszemu wspomnieniowemu promieniowi życia. Jaki ja mam syna. Oddałbym wszystko, żeby się z nim znów zobaczyć. Wszystko w porządku, w takim razie co macie? Zostawię trochę takiego.
Mhm. Że... Tak? trzydzieści pięć tysięcy. No, wiecie, z jednej strony jakaś nadzieja. To może bym się kogoś pozbył, to to będzie te pudło, on to sprzedał. Nie wiem, no to ja chyba całe swoje mieszkanie sprzedam. <laughs> to, to znaczy wszystkie rzeczy z niego. Um, nie. Stare buty. Będzie mu szantażem robić. A? Żeby wiedziała, że nie ucieknie z Helmer. To jest wszystko już ten fajni, fajni, fajni. To może to ukradnę, już mnie to nie interesuje, ale miał karę. Ale przeczytajmy nam kolejne newsy. Widziałem zorze polarne. Ojcze, ich piękno jest nie do opisania. Były tak różne od zmizerniałych, zrozpaczonych ludzi, którzy mnie otaczają. Nie wiem już, czy jesteśmy budowniczymi pięknej przyszłości, czy zwykłymi niewolnikami. Nie ma tu lekarzy, kucharzy, nie. Nie ma nadziei. Nasz świat składa się z nieustającego, wiejącego przenikliwie zimnego wiatru i niesionych jego podmuchami. Nie wiem, czy przetrwam tę zimę. No, obyś przetrwał. E, dobra. Wiecie co? Ja, ja może napiszę szantaż. To, to będę miał, tak? Tak, no to napiszę szantaż. My niby takie, wiecie, koleżki, ale jednak trzynaście? Nie jest tak. Źle, źle. dwanaście. Będzie blisko. Yy, no to osiemdziesiąt cztery, no to było dawno. dziesięć lat, jedenaście lat już. Kolory. Nie. No ale są jakby kolory.
Gdzie jest pan? O, przyjechał pan idealnie. Ja dwa tysiące dostaniemy? Nie wiem. Czyli dostaniemy. E, wiecie, sprzedał ten czerwony. A jeszcze nalewki kupiłam. Gdzie moja nalewka? Gdzie, gdzie moja naleweczka? Czy nalewka, no to brawo. Mam śpię. Tak, jest praca. No to ja, my z Natanem tutaj porozmawiamy. Ja ci sprzedam młody czerwony kawior. Pum. To mogę wszystko sprzedać. Udało mi się. Ja ci mogę sprzedać te myszki. Ej, ja mu sprzedaję za jeden, a ten za trzy. A może mu jeszcze okulary. Wie pan. Straciłem kasę, ale co tam? Kanap. O, no. Na tych mam niby. Mam na tych nic nie mam. Na tych, na tych tylko mogę profil. Tylko to nie ma co tak naprawdę. Tutaj mogę dowody. Wiecie, tak ja patrzę trochę tak egoistycznie, bo patrzę tylko na siebie. No ale nie wiem, ja bym wolał zapłacić. Nie pracuję, tak? Moja staruszka. Więc ja bym wolał zapłacić dwa tysiące złotych, ale żyć, wiecie, w jednym miejscu, nie przebywać przez dalsze życie w więzieniu. Ale też nie wydawają się tacy biedni. Sprofiluj tutaj Marek Ranek. Na trójeczka, Rosja, Ranek. Pracownik archiwum, no przecież no to on, a nie kto. Ej, ale on jest pracownik archiwum, to może on nam podmienił. Puf.
Ja wyślę do Marka jednak. On, on ma prezent, on na pewno ma gdzieś odłożone czternaście. A to jest dwanaście, no przecież kawa. Więc on na pewno ma jakieś odłożone hajsy. Ten normalnie gra. Nie. A ten, no patrzcie, on gra Chopin. Ej, dzięki. No, dobra. To jest coś ode mnie. Ja zwiewam. Zwiewam. Nawet nie patrz na mnie, Marek. A nie mogę tutaj już. Jest. No, za kawior się płaci. <laughs> Cztery tysiące i... No i tego się więcej nie pozbywał, bo ja chcę więcej. Takie wiecie. Koleżki. Wiecie, takie wiecie. Ja chcę być z nim raczej koleżką. Oj, hazard. Uff, uff, grubo. O. Hmm. Czysta gazeta. Danie sprzed roku, no to... No wie pan, pan na pana nawet gazety nie stać. Chociaż no, nie wiadomo, czy go stać. W ogóle, że on wie, że to jest A, to jest tej, to jest tego. No okej, jedna rzecz są chłopięce, jedna dziewczęca, tak powiem. Bo męskie albo damskie. Ale na przykład, no nie wiem, są rzeczy dla dwóch płci, płci. On, on mnie raz przyłapał tutaj, ten skubaniec. Wygląda takiego typowego skubańca, wiesz. Wygląda.
Takie e, fajniaczek. Dobra, a ja się teraz z wami żegnam i będę od razu nagrywać następny odcinek z gry Beholder. Razu nagrywać, bo nie ma żadnej nowej misji. A więc na razie.